Pojazdy mechaniczne są ubezpieczone, małe łodzie nie. Co się stanie, jeżeli zdarzy nam się na łodzi wypadek? Kto za to odpowiada? Właściciel łodzi, kierujący jednostką, czy ten, kto wypadkowi ulegnie?
Nie ma obowiązku ubezpieczenia u nas łódek, kajaków czy, czy małych motorówek, natomiast można taką łódkę ubezpieczyć. Teraz, jeżeli by chodziło o ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej, no to w tym momencie w przypadku jakiegoś roszczenia użytkownika, który wypożyczył łódkę, który był świadom, jakiego obowiązują przepisy, ale mimo wszystko zdarzył się wypadek, to jest jednak woda, mogłyby być w cywilnym postępowaniu roszczenia. Wtedy takie ubezpieczenie zabezpiecza, zabezpiecza tego, który prowadzi daną przystań.
A jeżeli ubezpieczenia łódź nie ma, co wtedy?
Myślę, że pan redaktor ma na myśli tutaj ubezpieczenie sprzętu, czyli wypożyczenie autokasko. No to wtedy nawet jak się zdarzy wypadek nie z naszej winy, no koszt usunięcia szkód jest po naszej stronie.
A jeżeli wypożyczamy łódkę, jesteśmy de facto jego, jej kapitanem, bo tak to chyba się e, nazywa w odpowiedniej nomenklaturze. My odpowiadamy za to, co dzieje się z łodzią, nawet wtedy, jeżeli nasz pasażer wyskoczy do rzeki i nie daj Boże coś sobie zrobi.
E, tak, w świetle przepisów nazywa się to kierownik statku i może być nim nawet ten, kto pożyczył kajak. E, oczywiście, że ta osoba musi być pełnoletnia, e, żeby móc odpowiadać za załogę. No i odpowiedzialność tej osoby jest określona w toku postępowania powypadkowego, prawda, bo, bo mogą być czasem czynniki obiektywne i, i, i jak gdyby tutaj nie ma ludzkiej odpowiedzialności.
Panie Wojtku, co się dzieje, jeżeli zostanie złapany kierownik jednostki i okaże się, że ma zawartość alkoholu we krwi? Co się dzieje?
Oczywiście nie pływamy po alkoholu czy po spożyciu jakichkolwiek innych środków, które mogą wpłynąć na, na nasze samopoczucie i sprawność. No może to grozić poważnymi sankcjami, jeżeli się zdarzył wypadek, to, to karnymi, a nawet myślę, że jest szansa zabrania prawa jazdy, jeżeli, jeżeli taka osoba taki dokument posiada.
Panie Wojtku, dwudziestego czwartego kwietnia nastąpiło chyba takie pełne otwarcie sezonu na Odrze.
Tak, no jest to taka już tradycyjna, cykliczna okazja spotkania się wodniaków, spotkania się przedstawicieli różnych klubów wrocławskich. Jest to otwarcie robione pod patronatem prezydenta Wrocławia. Mamy tutaj i doświadczonych wodniaków dzisiaj na imprezie, jak i, jak i tych, którzy pierwszy raz przyszli, pierwszy raz zrobili ten mały rejs motorówką czy żaglówką. Było to dla niektórych wspaniałe przeżycie.
No właśnie, czy wiele takich imprez będzie w tym roku, w tym sezonie na Odrze we Wrocławiu?
Każdy klub prowadzi szeroką działalność popularyzatorską. Ta nasza akcja nazywa się Otwarta Przystań, natomiast impreza otwarcia sezonu to jest tylko fragment, to jest ta oficjalna część tego jednego uroczystego dnia.
Jesteśmy w stanie rzeczywiście zainteresować wrocławian, generalnie obywateli Dolnego Śląska, wodą, Odrą, tym, że rzeczywiście wypoczynek na niej to fantastyczna rzecz.
<laughs> Ja myślę, że po prostu trzeba przyjść i spróbować.
Po prawo jazdy stoją kolejki, czy po patenty żeglarskie, motowodniackie też zaczyna się już ustawiać kolejkę?
Kolejka nie, ale jest spore zainteresowanie. Tutaj we Wrocławiu jest kilka klubów, które takie szkolenia systematycznie prowadzą.
Czyli po prostu trzeba szukać w necie odpowiedniej instancji.
Tak, oczywiście, no, wykonuje to także nasze Stowarzyszenie Żeglarskie Port Stanica oczywiście. Natomiast no, oferta jest bogata. Ja osobiście zachęcam pomyśleć o zrobieniu patentu, bo można się wiele rzeczy nauczyć, wiele dowiedzieć, no i zdobyć uprawnienia.